Siemaneczko, z tej strony Anton, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na serii e, Hof Bergmann. Oczywiście gramy dalej na starej wersji, to jeszcze nie jest jeden jeden zero zero jeden zero zero cztery, bez przesady. Chociaż e, sam fakt, że... dobra, nieważne. Chociaż fakt, że, e, że jak gdyby reaktywujemy serię, nie oznacza, że zaraz ta wersja nowa, na którą wszyscy czekają, wszyscy czekają jak gdyby, e, no to, że za chwilę ona się tutaj y, pojawi. Raczej nie, jeszcze troszeczkę poczekamy. Ale y, to nie, nie zwalnia mnie od, od obowiązku, żeby tu ogarnąć i przygotować tą serię y, pod nowszą wersję, y, która no będzie kiedy będzie, dobra? A więc tak, zaczniemy sobie dzisiaj, w sumie będzie taka jak gdyby reaktywacja serii i reaktywacja save'a, bo ja już tutaj szczerze mówiąc bardzo dużo zapomniałem. Nie wiem w ogóle o co tu chodzi. E, Dużo rzeczy będę musiał jak gdyby ogarnąć znowu, co tu się dzieje. I sobie najpierw wyrzucimy ten obornik. Na statystykach, jak dzisiaj odpaliłem save'a, to wychodziło na to, że tu jest tylko sześć tysięcy litrów tego obornika. Tutaj na tej mapie jest obornik wypychany, dobra. E, poczekajcie, nie, może wjadę jakoś tu? Mniejszym ciągnikiem trzeba by. Albo kurczę, kamerem trzeba było to robić. A dobra, już podjechałem tak. Bo w sumie chcę później jechać jeszcze do szklarni. A więc musimy tutaj ogarnąć kilka rzeczy. Nie będę karmił na maksa zwierząt, ponieważ przy ewentualnym przejściu na yy, nowszą wersję i odpalenie w Seasons, takie karmienie na zaś, że się tak wyrażę, i na maksa, no nie będzie fajne takie, bo po prostu tam jest trochę inaczej, będzie to ogarnięte, tak więc tyle tylko, żeby zwierzęta tutaj w miarę, żeby nie przymierały głodem, żeby były napojone i to wystarczy. No i teraz jak na razie, jak sprawdzałem te wszystkie zwierzaki, to tutaj w sumie nie jest tak źle. Jeżeli chodzi o, o wodę, to chyba największy problem może być z kurami i kaczkami, tam jest ich najmniej tej wody, ale to nie jest aż taki problem. Natomiast będziemy musieli tak udrożnić wreszcie. Tutaj, kurczę, coś nie widzę. A, bo jeszcze nie dojechałem. Udrożnić trochę tutaj przejazd, bo tego jest trochę obornika, sześć ton, no więc mogłem to zrobić jednak za, za pomocą kremera. To jest fajnie, bo na tej mapie obornik jest wypychany, tak więc trochę więcej roboty. I rzeczywiście jak będzie tutaj Seasons i z tymi wszystkimi bajerami, które no jak gdyby, no ci, którzy oglądają y, na przykład kanał Snu albo śledzą odpowiednie fora, to wiedzą, jakie tam fajne rzeczy będą na nowszej wersji. Y, I rzeczywiście, jeżeli jeszcze wrzucimy sobie Seasons, ja tutaj planowałem chyba, już nie, nie pamiętam, czy sześć dni, czy dziewięć dni, ale raczej się teraz y, chyba skłonię do dziewięciodniowego sezonu, bo tutaj będzie naprawdę mnóstwo jeszcze dodatkowych rzeczy do ogarnięcia. A więc y, pola, a mam ich teraz dosyć dużo.
Mam ich dosyć dużo. E, one są wszystkie już nawapnowane, to co potrzeba. A będę musiał kupić też, no mam osiemdziesiąt dwa tysiące. osiemdziesiąt dwa tysiące, dlatego będę musiał kupić, em, będę musiał kupić jakąś talerzówkę. Znaczy nawet nie jakąś. Nawet już sobie wybrałem takiego Amazona Catros cztery pięćset bodajże, ale szczerze mówiąc to jest porażka. Pod, nie, może akurat pod John Deere'em tak dziwnie działa, ale ona tam połowę, połowę coś tam stależuje, połowę nie. Przynajmniej na tej mapie. Tak, całe szczęście, że to sobie odpaliłem na innym save'ie i, i tam wypożyczyłem to, mówię, chyba na, nie, chyba, chyba sobie wypożyczymy Agromasza, talerzówkę i po prostu ogarniemy te pola, bo tu w sumie nie będę siał nic, e, tylko chodzi o to, żeby je przygotować te pola. E, i w sumie chyba zrobiłem głupotę, bo trzeba było sobie wypożyczyć już przed tym odcinkiem i puścić na courseplay, niech ciągniki tam jeżdżą. Niech John Deere sobie jeździ. E, no i chyba to... Dobra, to, to jak skończę to y, nagrywanie tego odcinka, to wtedy sobie polecimy. A może w następnym odcinku będziemy też to robili. E, trochę więcej będzie informacji do przekazania, mam nadzieję. Dobra. O kurczę, nie zebrałem jeszcze tego. Dobra. A, nie będę tego wszystkiego na maksa ogarniał. Zrobiłem głupotę, trzeba było tutaj kramerem przyjechać i chyba przyjadę kramerem. Tutaj pościelę im. Pościelić to można w sumie. To akurat nie, nie będzie problem. I tutaj chyba trzeba będzie pościelić. Bo tu kilka dni jeszcze można, mogę przekręcić, żeby zarobić trochę więcej kasy. Żeby na Seasons nie wchodzić z małą ilością kasy, bo tam to już będzie ciężej za-, zarobić więcej. Z upraw, z upraw. O, może tak. To tak, mm, to sobie tam odpuścimy i polecimy tak. Paszę, jak to jest z tą paszą? Kurczę, tutaj nie ma żadnego wyświetlacza. A T M R-a, nie, pokażę mi ile ma T M R-a, co nie? Jak jest w zbiorniku. Chyba powinno pokazać. Czy nie? Yy, no nie wiem, czy... No nie pokazuje chyba. E, jest. pięć tysięcy. No to kurczę... Nie, to znaczy nie T M R-a, tylko... Bo T M R-a tutaj na razie na tej wersji nie ma sensu robić. Z oczywistych przyczyn. Ale jest paszy, do... dobrze, to fajnie. To jest świetnie. Aha, no bo taka była między innymi, taka była prośba do jeden zero zero trzy, żeby właśnie takie rzeczy można było widzieć na tym, bo często, chociaż z drugiej strony mi to aż tak mocno nie przeszkadzało. Tam narzekałem, ale tak sobie pomyślałem, to nawet w sumie fajnie, że trzeba gdzieś pójść, zobaczyć ile tu jest. A tu jest ile? cztery. Dobra, to tu jest ta pasza. E.
Fa-, karma dla świń. Teraz jest tak, kierunek wyładunku, przeładunek do silosu. Dobra, sobie przeładujemy to do silosu. Fajnie słychać. E? To jest taka rura, nie wiem, czy to widać w tych krzakach, i ta rura jest podłączona z tym silosem. I z tego pasz, z tego miksera do paszy prze-, przeciągamy, przepychamy tą paszę dla świń do tego bi-, silosu. No oczywiście można tutaj by ewentualnie też, yy, widzicie, o teraz sobie tą ruszam tą rurą i też można tutaj bezpośrednio, jak się tu wciśnie, to wyładować można to też, yy, za pomocą tej rury, jakbym sobie postawił tutaj tą przyczepę do, yy, przyła-, no o, tą przyczepę, nie? Nasiona mam zrobione, z tego co pamiętam, tylko muszę skoczyć, zobaczyć, bo chyba będę musiał więcej ich zrobić. Już nie, no ja wiem. No jak odpalimy Seasons, trzeba będzie siać wszystko na, na polskim, może na niemieckim sobie pogram, bo to wiadomo, w niemieckim klimacie jest, chociaż niemieckiego jest takie, no jakby to powiedzieć, jest takie zbyt easy going, takie łatwe. tysiąc siedemset, to są nasiona, tutaj na bank wiem, że to są nasiona, ciekawe czy to mi gdzieś pokazuje, że to są nasiona, ale nie, to akurat pamiętam, że to są nasiona. Zresztą, o, widać, tu jest taki motyw, że jak jest, bo ponieważ w tym binie może być składowana jedna tylko rzecz, nie? Więc widać od razu, że są nasiona. Jakby było coś innego, to by była inna ikonka, nie? Tak więc to już sobie przypomniałem. Kurczę, jak teraz sobie odpaliłem tą serię, to nagle mi się, tak myślałem, kurczę, muszę zrobić jakiś odcinek taki z przypomnieniami, o co tu w ogóle chodzi, ale jak sobie gdzieś podjeżdżam do jakiejś maszyny, do jakiegoś binu czy czegoś tam, to od razu mi się przypomina. Teraz tak, czy podłączyć? Dobra, bo muszę jechać do... Mm, w sumie teraz najwięcej kasy będę miał chyba ze y, szklarni. W sumie to jest najłatwiejsza, najłatwiejsza kasa. Tylko że jak tam sprawdzałem, tutaj wody już tam nie było za bardzo. E, I y, tego. Kompostu za bardzo też nie było. Bo, znaczy kompost tam jest, ale on jest tam chyba składowany. Kompostu to nie mogę nigdzie, bo jeszcze mi się nie zrobił. pięćdziesiąt chyba trzy procent, jak sprawdzałem niedawno. Dobra, elegancko, podczepiło mi się, bo mi się wydawało, że może mi chycić ten, ten zaczep na z dołu. To tak dziwnie, ale elegancko. Lecimy sobie teraz na mam wodę. Dobra, możemy sobie lecieć na szklarnię. I jeszcze, chociaż ja wiem. O, ole kurczę, powiezło mnie. Rączy jest. Rączy jest ten faworyt. Jeżeli chodzi o maszyny, to na pewno e, za jakiś czas, to może fajnie nawet się zbiegnie, tylko że właśnie, to wszystko chodzi o kasę. Jak chciałbym tutaj tej kasy jednak trochę pocisnąć, żeby było jej dosyć dużo, bo jak już wejdziemy na Seasons, to będzie ciężej z tą kasą. Oczywiście można tam rzeźbić ziemniakami, sprzedawanie gdzieś tam ręcznie. czterdzieści osiem! Dobra, to było czterdzieści trzy, nie pięćdziesiąt trzy w takim układzie. Tutaj dosyć długo to jest, robi się. Tak więc jest elegancko. Ziemniaki zresztą, no, no jest ich trochę.
No i dobrze, to nie będziemy ich sprzedawali, będziemy je trzymali. Dobra. Już mam, już mi się przypomniał następny pomysł na to, jakby tutaj kasę zgarnąć. Tyle tylko, że kurczę... Nie, to nawet dobry pomysł jest. Chyba w następnym odcinku. Nie, tylko sobie wypożyczę i chyba będzie to agromasz. I to nawet nie będę kupował żadnej talerzy-, talerzówki, bo to jeszcze sobie poczekam, bo ja w tym momencie ja już bym chciał przeskoczyć tutaj na sześciometrowe yy, sprzęty. No a yy, nie mam, nie mam ciągnika, żeby ogarnął, bo to standard sześciu metrów, z tego co tak pamiętam, to sto osiemdziesiąt koni najmniej, czyli wypadałoby tutaj sobie kupić ciągnik taki już pod dwieście, pod dwieście koni. A oczywiście na samym początku, jako maszyna startowa, jest tutaj bodajże Fendt serii siedemset. Ja ją sprzedałem, tego ciągnik, ten ciągnik. W tamtym momencie nie miałem dużo pól, nie miałem chyba nawet maszyn dla niego. No i też dosyć do, dużego kopa dostałem, bo dosyć dużego, dosyć dużo kasy za niego dostałem na samym początku. Tam, nie wiem, cztery czy nawet pięć ciągników było? Nie pamiętam. Ale było ich za dużo tych ciągników, tak więc na samym początku posprzedawałem. I to była bardzo dobra decyzja, bo tych startowych ciągników zdecydowanie jest za dużo tutaj na samym początku. E, tak więc miałem tą kasę na samym początku, żeby troszeczkę... I teraz kombajnu nie mam. No ale to nie jest problem. Nie jest problem. Właśnie w sumie fajnie będzie, może już na klasach będziemy mogli robić. Tak więc chyba poczekamy z tym ciągnikiem, bo może właśnie tu będzie jakiś klas taki dwustukonny. Dobry pomysł, Anton. Dobry pomysł. Dobra. O, ej! Kurczę, się władowałem. Ej, przyjedziesz? Kurczę. Dobra. Teraz sobie zobaczymy, jak tu jest. Bo z tego to fajnie się zarabia. Tutaj się fajnie... A, w ogóle jakie tu będą cyrki na, na jeden zero zero cztery. Właściwie nie wiem, jak to będzie. Czy to będzie łatwo tak prze-, przenieść tę szklarnię. No dobra. Zobaczymy. Pewnie w jakiś sposób przeniosę to na pewno. To nie jest problem, tylko jest kwestia czasu, nie? Ile to mi czasu zajmie. Ale tu będzie, będą fajne rzeczy się działy. No i tak. Wody rzeczywiście jest mało i... Padałoby też, ale tutaj podejrzewam mam trochę. O, nawet nie trochę. To tak, sobie weźmiemy chyba podpowiadacza. Bo wydaje mi się, że te... O nie, one mają tak w miarę chyba wszystkie były tak samo ustawione, tak więc... Po wodę i tak jeszcze raz będę musiał jechać. Takie mam wrażenie. Teraz tak. Woda, tak? Tylko gdzie... Aha, dobra, z drugiej mańki. Tą wodę. Dobra, tu jest. Będziemy sobie tak lecieli. Na razie na tym szklarniach, właśnie nie wiem ile, w sumie już nie pamiętam, ale tu stały dochód jest. Wystarczy po prostu nalać i tu się samo będzie działało, nie? Kurczę, a no właśnie, zapomniałem, że tutaj naprawdę bardzo dużo wody potrzeba. O, trzeba będzie nawet beczkę też jakąś większą na tą wodę, ale na nowszej wersji to będzie zbiornik na wodę. Chyba nawet deszczówkę będzie można zbierać, nie wiem, zobaczymy jak to będzie.
Może będzie fajniej. Bo to rzeczywiście tutaj brakuje mi teraz w tym... O kurczę, ja się tutaj władowałem. Tych gratów jest na upas... Na... Ciekawe, czy ta skrzynka w ogóle można ją podnieść, czy coś takiego. Ona po prostu stoi i przeszkadza. Podejrzewam, stoi i przeszkadza tyle. O ja cię kręcę, tej wody będzie naprawdę trzeba dużo ogarniać. No to mi zostało tylko tyle, a jeszcze mógłbym wylać. Czekajcie. Polecę tutaj na maksa, no. Dobra. Polecimy sobie tutaj na maksa. No i co? W sumie już tylko na dwie szklarnie. O ja cię, to będzie trochę tutaj jeżdżenia. Dobra, to już wiem, o co chodzi. Jak ja chcę tutaj to ogarnąć, Antonie jeden, to najpierw musimy jednak lepiej sobie wziąć, ogarnąć, jakąś talerzówkę kupić, żeby i puścić to na courseplayu, żeby po prostu ten czas był wykorzystywany, bo to, że ja tutaj sobie jeżdżę, to jest raz, ale mam dosyć dużo pól do tego ogarniania i chyba sobie zaraz polecimy. Mm, tak, polecimy sobie zaraz i... Kurczę, jak się kierownica mi zaczęła wariować. I sobie wypożyczymy agromasza. On jest chyba pięciometrowy. Nie, fajny, fajny. Mam się... Znaczy, dlaczegoż by nie? On tutaj chyba... Nie wiem, czy on tu nawet czasami nie był startową maszyną. A ja go nie wiem, z jakiej paki e, opchnąłem. Przecież nie, on chyba nie był tutaj startową maszyną. Nie pamiętam. E, tak więc e, lecimy sobie na gospo. E, odpalimy John Deere'a, tylko trzeba będzie chyba go naprawić, bo on jest tam z, porządnie zryty. No i obciążniki chyba trzeba będzie dołożyć. Wtedy będzie gicio. Tutaj fajnie to wszystko wygląda. Może... Nie no, bez przesady. Nie będziemy się ładowali jeszcze w dodatkowe pola. Bo to ja mówię, najbardziej mi potrzebne są jak gdyby zboża, znaczy zboże, kasa. Czy mam, mam zboża, bo mógłbym sprzedać zboża. Mam dosyć dużo jęczmienia, pszenicy, mam dosyć dużo chyba soi. Jeszcze powinien mieć dużo. Zresztą zaraz jak sobie dojedziemy na gospodarstwo, to ja sobie to wszystko yy, sprawdzę, tak więc takie resetowanie save'a, bo rzeczywiście dawno nie grałem. No a trzeba tutaj już troszeczkę ogarniać gospodarstwo, przygotować pod następną wersję mapy, yy, która no będzie jak będzie, no. Nie będę wam mówił, że... No co i, co i tak niektórzy zaraz mówią, o kurczę, Anton robi odcinek na tej serii, znaczy się, za dwa dni będzie yy, nowa wersja. Wcale to nie oznacza. Znaczy, ta wersja już jest w miarę dobrze okrojona, znaczy wiesz, okrojona, o, ogarnięta. Ale jak to Hof Bergmann bywa, tam jest, yy, no... No, co będę tłumaczył, wiecie, ci, którzy grają w Hof Bergmann, to wiedzą, jaki to jest klimat i ile rzeczy jest do ogarniania i że zawsze jakieś tam dziwne rzeczy mogą wyskakiwać, tak więc e, tym razem nie ma już takiego parcia, żeby tutaj było szybko. Chyba wreszcie ludzie zrozumieli, e, że tutaj nie ma sensu poganiać. Żeby po prostu ta mapa wyszła, żeby była naprawdę fajna, nie?
Żeby była fajna, a, a zmiany będą dosyć duże, to trzeba przyznać, nie? Ale i też testowania jest dosyć dużo. Żeby to wszystko w miarę chodziło. Dobra. A, właśnie, trzeba go będzie trochę naprawić. Ry. Hmm, Naprawimy go. Ciekawe ile ta naprawa. pięćset, sześćset, sześćset. To niedużo. No i ustawimy, trochę obciążniki mu dołożymy. Dobra. Standardowo, tu chyba jakieś obciążniki. Teraz będzie trochę w polu robił. A za to nic nie zmienię. Ten. Nie będę nic musiał dopłacić. Więc... Aha, no i sobie wypożyczymy sprzęta. No ja mówiłem, Katrosa tutaj planowałem cztery i pół metrowego, tam wymagania chyba tysiąc sześćset, sorry, szesnaście, sto sześćdziesiąt koni. Ale całe szczęście, że sprawdziłem tą sprzęt i powiem wam, tutaj kurczę nic nie mam, żadnego sprzętu. Nie, tutaj to już koniec, <laughs> bez przesady, powiezło cię Anton. Mm, trzysta, no zobaczcie. sześć metrów trzysta, nie? Nie no, żadnych modyfikacji tutaj nie wrzucam za bardzo, bo wiadomo, jest... Yy, bo, bo to jest Hof Bergmann. Chociaż no bez przesady, nie? Jakieś talerzówki czy coś takiego, to spokojnie można wrzucać takie rzeczy, to nic tutaj, jeżeli jest mocno nieskryptowane, to będę to ogarnąć. sześć metrów, dwieście dwadzieścia kuni, ja pierdziu, tu jest Katros, ale to jest, aha, dobra, pod beczkę. Czyli zostaje mi agromasz i taki sobie wy, wynajmiemy go. pięć metrów, tak jak mówiłem, sto czterdzieści koni, to nawet kurczę. No dobra, no niech ten John Deere coś w ogóle zrobi, ja będę go sprzedawał, yy, ale wypożyczymy sobie sprzęta, bo nie chcę go kupować, to ja mówię, jak będę miał więcej kasy, będę miał większy, kupię na pewno większy ciągnik, być może jeszcze zanim przejdziemy na nowszą wersję mapy, jak kupimy nowszy, silniejszy ciągnik, no ale to też, kurczę, będę musiał czekać na tego klasa. Chyba że coś wcześniej sobie tutaj zapodamy. A ewentualnie jakiegoś mniejszego klasa wrzucimy sobie w zamian za na przykład małego John, tego, małego Fenda, bo tu są na razie dwa Fendy i ten silniejszy ciągnik, jak tym teraz myślę, też byłby Fendem. Gdybym tego John Deere'a teraz opnął, to bym miał same Fendy. W sumie generalnie to akurat Fendy do tej serii pasują, nie? Do tego gospodarstwa, które ma taki bardziej charakter. Jest dosyć nowoczesnym, jest nowoczesnym gospodarstwem, bo to są nowoczesne różne takie dziwne, fajne rozwiązania. No i też Fendt też się tak kojarzy, wiecie, taka exclusive mark. No i też gospodarstwo też zasługuje na coś takiego, no więc na innych seriach są jakieś polskie maszyny, starsze maszyny, ale tutaj to, to jednak trzeba trochę wydajności, nie? To wiadomo, jeszcze jak na Seasons będzie. A, tych pól teraz trochę mam, no i właśnie, tutaj musiałbym stalerzować to, bo jest po wapnowaniu. Nawieść, no ale teraz nie mam jeszcze kompostu. Chociaż kompost mam tak naprawdę, bo mam kompost y, sobie z tego co pamiętam, bo sobie znowu przypomniałem. Jak wynajmo-, wynająłem mana, to ja przecież kompost zawiozłem tam koło jednego punktu skupu. Tam gdzie się świnie kupuje i zwierzęta. Tam sobie wyrzuciłem. I chyba polecimy najpierw z tym polem pierwszym. Nawet może trochę pojeździmy. Która jest godzina? jedenasta pięćdziesiąt trzy. Spokojnie, można tutaj tą wodę jest... Wystarczy, tak więc wieczorem tam można by pojechać. Dobra, kilka kursów tam będzie trzeba zrobić. Ale tutaj, dlaczegoż by nie, zresztą zaraz polecimy. Tutaj ruch optyczny wyłączy. A, bo courseplaye chyba były ustawiane tutaj. No, a teraz courseplay też już jest. No nie, już w tym momencie to już naprawdę te wszystkie modyfikacje. E, Seasons będzie aktualizowany, ale podejrzewam, że będzie mm, chyba robiony już teraz tak, ta aktualizacja będzie robiona tak, żeby była już na, na konsolę, bo on tak to by był wcześniej już zaktualizowany, tylko że już chyba, chyba wreszcie konsolowcy będą mogli przestać płakać i narzekać. No tak, no dobra, nie będę tam jakichś dziwnych rzeczy mówił, niesprawdzonych. No ale jest już teraz taki etap, że jest bardzo dużo fajnych modyfikacji. E, zaraz będzie te fajne D L C wyjdzie. Tutaj też na tej mapie będzie fajnie. No. I kurczę, widać od razu. Co maszyna, to maszyna. Katrosem właśnie jechałem dokładnie cztery i pół metrowym i dokładnie tym samym ciągnikiem leciałem i on, wiecie co, yy, yy, tak mi trochę załapał, trochę nie załapał. Myślałem, że to może dlatego, że tu jest nierówne pole. No to nierówne pole jest tak przy, przy miedzach, troszeczkę takie pofałdowane jest. No to nie powiem, że nie, ale bez przesady, kurczę. No, a tutaj kurczę, a w ogóle można by tego agromasza kupić sobie. To jest pięciometrowy sprzęt. Kurczę, chyba źle zrobiłem. Bo to jest naprawdę dobry sprzęcik. Powiem wam, że to jest bardzo dobry sprzęcik. Yy, to jest bardzo fajna rzecz. Zresztą u mnie chyba na dwóch se-, na, jeszcze na Felsbrunie jest. Mimo tego, że tam takie już maszyny mam potężne, a tam dalej jest ten agromasz, bo on swoje, swoją robotę zrobi, nie? Jak coś trzeba ten, yy, stalerzować, to takie pięć metrów jest dobre. Jeszcze jak na courseplaya, to wiadomo, że taki idealny chyba, sp-, idealna szerokość na courseplaya, bo jak tam większe jakieś maszyny dacie, to kurczę się cyrki zaczynają dziać, ale takie pięć metrów i w sumie każdy ciąg ciągnik, no ale tam już praktycznie nie ma ciągników, które, które by nie ogarnęły, bo tam praktycznie chyba wszystkie, no nie wiem jak ten Armatrac, no chyba tam trochę za mało, mniej mocy ma, ale tak to wszystkie tam ciągniki tą talerzówkę ogarną, to więc nieważne jaki ciągnik podepnę, to na swoją, e, robotę zrobi. No wiadomo, jak te, te większe pola, no to tam, no ale tam bezuprawowo to jest już leci. Teraz orka będzie chyba potrzebna tam.
To trochę soi jest, kukurydzy, nie? Nie, nie wiem, czy tam po soi trzeba, ale nie, kukurydzy jest. No i buraki są, trzy pola. Tutaj też jak będzie Seasons, to będę mm, właśnie... No zobaczymy. Nie chcę robić żadnych planów, bo zobaczymy, jak to będzie tutaj w ogóle działało, jak to będą zwierzęta działały, bo to jest największe, jak gdyby, yy, wiadomo, że tu będzie wszystko na Global Compa dochodziło, nie? Ale to jest, są pewne jeszcze znaki zapytania, jak to będzie działało, na ile ja tu będę mógł sobie tam pozmienić pewne rzeczy, bo może nie będzie aż tak fajnie, jak na standardzie, zresztą zobaczymy, może będzie to, kurczę, nowy Seasons też wyjdzie, o, to by było fajne, bo co jak co tam, jeszcze kilka rzeczy trzeba tam ponaprawiać, nie? To znacie moją opinię. Mod wybitny, no ale kurczę, nie może się ustrzec, tak samo jak ta mapa. Wszystkie takie modyfikacje, które są bardziej zaawansowane, no nie mogą się ustrzec błędów, nie? Które może na samym początku nie, nie rzucają się tak bardzo w oczy, ale jeżeli człowiek e, no już sobie trochę więcej gra, no to zaczynają go trochę denerwować, nie? Chociaż z drugiej strony sobie mam zawsze inne oczekiwania w stosunku takich bardzo dobrych modyfikacji, nie? No jak tam jakiś ciągnik, to wszyscy są zadowoleni, że jeździ i nie laguje, nie? No ale jeżeli są jakieś mapy, no to też inna, inna, inaczej wtedy na to patrzymy. No i też no jest tego typu rzecz, że no co jak co, ten Hof Bergmann ma już tą swoją renomę, no i ci, którzy grali na Reloaded, jak gdyby no, nawet do dzisiaj, no się nie, nawet nie dziwię, że ta wersja, na której teraz jeszcze gramy, to no bardzo daleko jest jeszcze za Reloaded z siedemnastki, szczerze mówiąc, nie? Ale mam nadzieję, że jeden zero zero cztery e, troszeczkę tę, tą relację zmieni. Wreszcie będzie, no powiedzmy, ta mapa do dziewiętnastki będzie już podobna do tej, jaka była w siedemnastce, nie? No a jeszcze zostanie rok do wydania y, nowej wersji te, y, farminga, tak więc na pewno coś tu będzie jeszcze ciekawego, nie? Dobra, ja sobie tutaj chyba... Nie no, to już pole. Kurczę, tylko wiecie co, będę musiał przyjechać, bo jak ja teraz y, z ten stalerzuję to, to mi zniknie ten kompost. Więc ja sobie chyba... Hmm, dobra, wiecie co? Jadę na inne pole. Tam zrobię, ustawię sobie courseplaya. Tamte pole elegancko już yy, będziemy tutaj talerzowali. W międzyczasie wpadnę tutaj. Załaduję ten... Yy, chociaż nie. Nie, dobra. Załaduję sobie ten, yy, ten kompost i rozrzucimy chociażby na te pole. O. Tam kurczę, tak rozsypałem, że na polu leży, a teraz muszę z ten Dobra, to będzie coś takiego, że tu coś sobie automat. Dobra. W tym odcinku to wszystko. Mam nadzieję, że wam się spodobał. E, I mam nadzieję, że tych odcinków... Na pewno będzie teraz tych odcinków troszeczkę więcej z tej serii. Na pewno. Bo tutaj trzeba jednak trochę nadgonić. A jest kilka rzeczy, które trzeba nadgonić. No i wiadomo, trzeba zarobić na tej serii. W tym odcinku to wszystko. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeżeli tak, to oczywiście proszę o łapkę w górę. I zapraszam na kolejny odcinek z tej serii. Pozdrawiam, Anton.